Nogi za pas i w las.
Be, mam nadzieję, że nie przyjmą zaproszenia i nie dojdzie do pieczenia. Be.
Wole, ty też znajdziesz się na stole.
Mówisz wierszem? Poniosła cię wena, a mnie wszystko jedno, mnie gnębi migrena.
Ośle, czemu straszysz braci? My jesteśmy pod ochroną, a to znaczy, że nam dano inne role. Prawda, wole?
Jasne, dajcie mi święty spokój, mam kłopoty własne.
A ile kłopotów mają ludzie, biegają tu i ówdzie, tyle rzeczy przegapili. Jego też nie zauważyli.